Wieczne życie. Tortury bez końca.
Kiedyś to było. Kiedyś to był Urgot. Teraz mamy całkiem estetycznego zaońskiego badasa, który ktoś kiedyś powiedział, że wystrzeliwuje jelito w przeciwników. Także ten. A kiedyś brzydki, posklejany, poszywany potwór Frankensteina. Potwór o mniejszej liczbie nóg niż dzisiaj, bo miał ich tylko 4. Urgot był definitywnie jednym z dziwniejszych bohaterów League of Legends. Niby miał kreatywny koncept dystansowego bohatera, który dzięki swoim umiejętnościom miał ogromny zasięg, a z drugiej strony bardziej budowało się go pod defensywę ze względu na walory jego ulta, który z kolei nieco kłócił się z zadaniem dystansowej i połkującej postaci. Moi mili, dziś w starczym Kiedyś to było porozmawiamy i powspominamy o Urgocie, postaci z League of Legends dziwnie zmiksowanej i dziś już finalnie zreworkowanej. Pierwszy pierwotny Urgot, wydany 24 sierpnia 2010 roku, był przedstawicielem jeszcze tej topornej, nawet można powiedzieć brzydkiej Ligi Legend, aczkolwiek miał swój urok i myślę, że wielu z was za tym wyglądem, może nie Urgota, ale samej League of Legends tęskni. Ale żeby za bardzo nostalgicznie do samego tematu Lola nie podchodzić, to sobie zostawię na oddzielny materiał z tej serii. Tytułowy bohater definitywnie do najpiękniejszych postaci nie należał, przez co oczywiście dostał reworka. Znaczy nie tylko przez to, bo można powiedzieć, że były trzy filary wprowadzenia zmian. Po pierwsze, tak jak powiedziałem, Urgot nie był zbyt urodziwy, a nawet można spokojnie powiedzieć, że był brzydki i za mało ludzki, co wprost przekładało się na wytworzenie problemów z utożsamianiem się z nim, o czym otwarcie pisali twórcy, tłumacząc na tej podstawie potrzebę reworka. Po drugie, dzisiejszy motor Agonii był bohaterem, który bardzo szybko, brzydko się zestarzał. Jego splash arty po kilku latach wyglądały bardzo źle na tle innych, jak również jego model i gameplay miały pewne problemy z ciągle zmieniającą się metą. Jeżeli tak sięgnę pamięcią, to Urgot nigdy wielce popularną postacią nie był i jego współczynnik wybierania w grach wahał się od 1 do 2%, gdzie był raczej bliżej tego 1%. Aczkolwiek był pewien moment w pierwszej połowie 2015 roku, gdzie bohater bardzo dobrze radził sobie na bocie z Soraką. Wtedy jego pick rate zbliżał się do około 5%. Po trzecie natomiast jego gameplay dla wielu graczy był dość nieintuicyjny.
Dostawaliśmy postać z dystansowymi autoatakami, aczkolwiek te nie miały zbyt dużego zasięgu, co swoją drogą zostało zachowane i przeniesione do zreworkowanego Urgota, a z kolei jego skille umożliwiały dalekosiężne atakowanie przeciwnika. I nieco to wszystko skracając, a wrócimy do tego za moment przy omawianiu skilli starego Urgota, bohater był po prostu dla wielu graczy nieintuicyjny. Choć dziś Urgota kojarzymy głównie z toplane'em, gdzie rozgrywa ponad 96% swoich gier, tak kiedyś nie każdy wiedział, gdzie takim Urgotem w ogóle zagrać. Top, mid czy AD carry. Nie dla każdego było to jasne i czytelne, gdyż dalekodystansowiec miał chociażby ulta wrzucającego go w środek walki, często w środek czy na pierwszą linię teamfightową przeciwnej drużyny. Stąd nie każdy wiedział, jak nim grać, po co i w zasadzie dlaczego. Plus wygląd bohatera skutecznie odstraszał wielu graczy. Zatem jakimi umiejętnościami Urgot dysponował? Jego pasywka o krótkiej nazwie Zone Touched Bolt Augmenter dawała jego podstawowym autoatakom i Q zmniejszenie obrażeń zadawanych przez przeciwnika o 15% na 2,5 sekundy. Brzmi to dość silnie, prawda? Jego Q, Acid Hunter, z kolei powodowało wystrzeliwanie pocisku na wprost Urgota. Pocisk nie leciał za daleko, ale miał dwie ważne funkcje. Jeżeli dobiło się z niego cel, to przywracało to 20 punktów many, a więc 50% kosztu tego skilla i jeżeli przeciwny bohater dostał z urgotowego E, to Q było namierzane automatycznie i leciało z automatów przeciwnika. W dawało Urgotowi tarczę na 5 sekund, która poza pasywką dodatkowo wzmacniała jego autoataki Q tym, że te narzędzia dostawały slowowanie przeciwników. E o nazwie Noxian Corrosive Charge powodowało wystrzeliwanie pocisku zadającego obszarowe obrażenia, który redukował armor i pozwalał na zdalne naprowadzanie Q, o czym już mówiłem, dzięki czemu można było poke'ować przeciwnika, jak na tamte czasy, z naprawdę ogromnego dystansu. I tutaj już się kreuje taki koncept dystansowego bohatera, który ma poke'ować, no niestety nie do końca, gdyż jego ult Hyperkinetic Position Reverser wydawało się być zaprzeczeniem tego motywu. Otóż Urgot po sekundzie kastowania zamieniał się miejscem z wybranym przeciwnikiem. Choć miało to swoje dodatkowe opcje i plusy dla Urgota i minusy dla przeciwnika. Bo wraz z levelowaniem Erki Urgot otrzymywał redukcję obrażeń do 50% na trzecim poziomie skilla, oczywiście niepermanentnie, a potraktowany ultem przeciwnik otrzymywał 40% slowa na 3 sekundy.
Ponadto po wykastowaniu Urgot przez sekundę ignorował kolizję z innymi i tam, gdzie się znalazł, firował przeciwników na 1,5 sekundy. Ze względu na te właśnie kwestie, gdy widywało się Urgota na AD Carry, wiele osób dziwiło się, widząc Frozen Hearta w jego ekwipunku, przecież AD Carry miał zadawać czyste obrażenia, prawda? Otóż u Urgota nie było to tak oczywiste, był to dla niego świetny przedmiot. Zapewniał dużą ilość many i po zamianie miejsc dodatkowe zmniejszenie szybkości ataków przeciwników i było to jak najbardziej w cenie. Z tego co pamiętam, jeszcze takim korowym elementem ekwipunku Urgota był Frozen Mallet, który dawał spowolnienie dodatkowe na autoatakach i jeszcze dodatkowe zdrowie. Niezależnie od tego, czy dziś brzmi to dobrze, czy kiedyś brzmiało to dobrze, Urgot był definitywnie jednym z najmniej popularnych bohaterów w League of Legends. Widzieli to gracze, widział to Riot, widzieli to praktycznie wszyscy. Dlatego 25 sierpnia 2017 roku Urgot otrzymał wiele zmian w postaci reworka, którego znamy dzisiaj. Jego E zostało nieco zmienione i przerzucone na Q. Tarcza została zmodyfikowana i dodano do niej chociażby dasha, jak również bohater dostał zmienione ulti, aczkolwiek niektóre elementy zostały, jak na przykład fear pobliskich przeciwników po zmieleniu na zauńską mielonkę przeciwnego bohatera. Choć nie była to tak diametralna zmiana jak w przypadku reworkowania Aatroxa, tak Urgot w mojej skromnej ocenie stał się zupełnie innym Urgotem, inną postacią, czy po prostu Urgotem 2.0. Czy rework sprzed 5 lat pomógł bohaterowi? To jest dobre pytanie. Z perspektywy czasu musimy ogólnie powiedzieć, że jak najbardziej. Gdy pojawiły się słuchy o zmianach, jego grywalność mocno wzrosła, aby przed reworkiem szybko spaść, lecz po wypuszczeniu odświeżonej wersji jego popularność była bardzo dziwna. Nagle zyskał 2 razy większą niż u szczytu swojej poprzedniej wersji popularność, tak aby zaraz mocno spadła. Później po zmianach Urgot znów przeżywał dużą grywalność, żeby nie powiedzieć drugą młodość, aby znów te współczynniki miały spaść. Tak aby mniej więcej swój, nazwijmy to, renesans, Urgot miał przeżywać na przestrzeni lat 2018-2019. Choć Urgot nie jest już dziś tak popularny, jak był w swoich czasach świetności, i tak jest wybierany około 5 razy częściej niż przed reworkiem. Dlatego uważam, że rework Urgota pod kątem grywalności możemy jak najbardziej uznać za całkiem udany. Chociaż akurat w kwestii fabularnej, w kwestii lorowej, to kim kiedyś był Urgot też zasługuje na sporą uwagę. Jego lore może nie było zbyt długie, ale było na pewno ciekawe. Zauważyłem, że akurat w przypadku Urgota spora liczba graczy nie jest świadoma tego, że jego rola mocno się zmieniła. W sensie niektórzy mówią, że jest katem, inni, że generałem, a jeszcze inni, że noksjańskim wojownikiem. Jak to zatem do końca jest, albo w zasadzie było?
Fabuła bohatera była na przestrzeni lat zmieniana aż trzykrotnie, choć daleko mu do bycia takim lorowym Ryzem. Oczywiście w 2017 roku była taka zmiana, gdy dostał reworka, jest to standardowy zabieg ze strony Riot Games. Jakiś czas wcześniej, ze względu na usunięcie wspominek o starym kanonie, co w zasadzie tyczy się sporej części postaci, oraz dostał małą modyfikację już po reworku. Kim zatem był ten pierwotny Urgot? No cóż, w starym kanonie Urgot był bezwzględnym noksjańskim wojownikiem, silnym i niezwykle uzdolnionym. Można go przyrównać do berserkerów. Często wbiegał on w szeregi wrogów, odnosząc przy tym straszne obrażenia, ale również straszne obrażenia zadawał przeciwnikom. Niestety taka taktyka po latach służby w armii Noxusu niezbyt zaprocentowała, gdyż ciało wojownika było okaleczone i zniszczone. Dlatego celem dalszej służby Noxusowi został mianowany najwyższym katem tegoż imperium. Już wtedy był przerażający. Jego ręce były zniszczone i gość ledwo w ogóle chodził. Nie przeszkadzało mu to jednak w dalszym pełnieniu funkcji w armii. Kilka lat później Jarvan wpadł w zasadzkę oddziałów Urgota, który chętnie na różne misje się wybierał. Jako że zawsze Demacja i Noxus były stawiane po dwóch stronach barykady i zawsze na przestrzeni historii League of Legends były to raczej wrogie sobie regiony i były takimi biegunami, były po prostu przeciwstawne do siebie, oczywistym było, że złapanie Jarvana przez oddziały Noxusu było ogromnym wydarzeniem. Natomiast Urgot nie chciał owijać w bawełnę. Ze względu na to, iż złapanie Jarvana miało miejsce daleko od Noxusu, Urgot nie chciał narażać się na powrót do stolicy, na powrót do ojczyzny, gdyż zdawał sobie sprawę, że jego oddział może zostać od razu napadnięty przez wojska demacjańskie. Nie mylił się, ale ze względu na to, aby nie czekać, od razu wziął się za egzekucję Jarvana. I gdy już miał tego dokonać na młodym demacjańskim księciu, na ratunek przybył Garen wraz z nieustraszoną gwardią i potęga Demacji swoim wielkim mieczem przecięła Urgota na pół. I jak to zwykle bywa w światach na zasadzie League of Legends, to, że Urgot był w dwóch kawałkach, niczemu nie przeszkadzało. Okej, może nie tak, że w ogóle nie przeszkadzało, natomiast wtedy na Runeterze używało się częściej niż aktualnie nekromancji. Chociaż ta w ramach ciekawostki zaczyna powoli do nowego kanonu wracać. Ale okej, bo odchodzę od tematu. Niestety zniszczone ciało Urgota stanowiło pewien problem, dlatego pomógł jeden z profesorów związanych z Zaun, a w starym kanonie te dwa regiony miały dość przyjazne stosunki i stworzono dla Urgota nowe ciało.
Bohater stał się pół człowiekiem, pół maszyną i przybył do tytułowego League of Legends, gdzie będąc po części tworem laboratoryjnym, po części efektem nekromancji, szukał swojego oprawcy, czyli Garena. Oczywiście to wszystko dziś jest niekanoniczne i aktualne rzeczy związane z Urgotem omówiłem w materiale Kim jest Urgot. Zanim przejdę do puenty dzisiejszego materiału, chciałbym bardzo Was prosić, abyście napisali, o czym byście chcieli następny odcinek z serii Kiedyś to było. To nie tak, że nie mam na to pomysłów, bo pomysłów jest ogrom, ale jestem ciekawy, o czym najbardziej materiał byście zobaczyli. Wracając odnośnie starego Urgota. Ja osobiście byłem w tej zdecydowanej większości graczy. Spróbowałem go, ale nie zostałem z nim na dłużej. Już po dwóch, trzech grach nie miałem za bardzo ochoty nim grać. I rzeczywiście nie pasował mi jego wygląd i niesztandarowy typ gameplayu. Bardzo rzadko z kolei również widziałem go w grach i wśród znajomych, z którymi w tamtym czasie grałem, każdy omijał bohatera szerokim łukiem. Z kolei po reworku raz na jakiś czas bohaterem chętnie zagram. Podoba mi się jako postać, jest bardziej wyrazisty niż był kiedyś, z fajnym ultem i gameplayem. Choć zagrałbym jedną czy dwie gry starym Urgotem, tak może i lepiej, że pozlepiany potwór Frankensteina odszedł na półkę riotowego zapomnienia. Moi mili, na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku tej serii. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.